Witajcie, witajcie. Mm, witam Was dzisiaj w nieco innej odsłonie podcaściku. Tak, bo tak poczułam, że chciałabym dodać coś do tego mojego kosmosu. I z tym moim kosmosem, chaosem czasem w głowie. E, o niektórych rzeczach nie wspomnę, zapomnę. E, znacie mnie, ci, którzy ze mną są tutaj już od jakiegoś czasu. E, tu mnie coś rozproszy, tu ptaszek przeleci, tutaj motylek, pszczółka i w ogóle jest fajnie. No, a taki podcast, wiadomo, człowiek trochę inaczej się do niego mm, przygotował. Także kochani, witam Was jeszcze raz w nowej odsłonie. Dzisiaj będzie na temat prawa jedności. Jednego z w sumie dla mnie to jest jedno z najważniejszych praw wszechświata. Prawo jedności. Mm, dlatego jeżeli jesteście ciekawi, mm, co mówi prawo jedności, to zapraszam Was serdecznie do posłuchania. Usiądźcie sobie wygodnie. Napijcie się swojej herbatki ulubionej, kawki, posiedźcie na ogródeczku. No i tyle. <laughs> Zakończenie i tyle. No, także, także tak. Więc kochani, na wstępie tak szybciutko, oczywiście z całego serca Wam bardzo dziękuję, że jesteście, że tutaj wspieracie mnie, że komentujecie, że lajkujecie, szerujecie. Jest to dla mnie naprawdę ważne i cenne. To gdzieś tam poszerza, poszerza moje zasięgi i dociera do większej ilości osób. Im więcej nas, tym więcej dobra na świecie, tym szerzej światło się rozprzestrzenia. A wiadomo, nie robimy tego tylko dla siebie, właśnie tylko robimy to dla tej jedności, no. Dla tej jedności. I tak zanim jeszcze przejdę do podcastu, to chciałabym podzielić się z Wami moimi, moją, moimi trzema wdzięcznościami. Pierwsza moja wdzięczność to jest taka, że wróciły mi po prostu chęci, motywacja do kręcenia, nagrywania filmików, do tego, że dzięki Wam hmm, się inspiruję, hmm, że znowu czuję, że, że ta duchowość jednak jest ważna i ten rozwój, hmm, rozwój mnie samej.
I tym, że nim się dzielę, też jakoś wpływa na nas wszystkich. To jest moja taka pierwsza wdzięczność. Druga moja wdzięczność jest, te, jest za moje kwiatuszki. Wiem, że ostatnio mówiłam o krotonie, ale dzisiaj jestem wdzięczna za wszystkie kwiaty, które przesadziłam do lepszej doniczki, większej. Mają teraz superancko. Potem wyślę im energii uzdrawiającej, żeby pięknie rosły. Moje cudne kwiatuszki, Ajszunia sobie śpi, jest fajnie. A trzecia moja wdzięczność, słuchajcie, trzecia moja wdzięczność to jest za dzisiejszy dzień. Pojechałam sobie z dwoma koleżankami na jogę, słuchajcie, na Czantorię pojechałyśmy. Tutaj Wam wrzucam kilka filmików, a w sumie nie, nie, zdjęć. Fajnie było, naprawdę fajnie. Słoneczko świeciło, było bardzo dużo kobiet, można było poczuć tą energię kobiecą. I wjechałyśmy sobie kolejką, czy jak to się tam nazywa. Zadyszkę, słuchajcie, zadyszkę w tej we w te. Także naprawdę super. <laughs> Mega fajnie. No ale dobrze, kochani. Może najwyższa pora zacząć. <sighs> Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że jesteś częścią czegoś większego? Że twoje życie jest splecione z niewidzialną nicią, która łączy cię z innymi ludźmi, naturą, gwiazdami, wszechświatem? Czy był taki moment, kiedy w ciszy, w uważnym spojrzeniu w niebo, w dotyku ziemi poczułaś, poczułeś, że nie jesteś sam, sama? Że jesteś domem dla czegoś większego? Ja miałam takie chwile. Zazwyczaj, kiedy spacerowałam sobie boso po trawie, to można poczuć tak fajnie to uziemienie, naprawdę poczuć tą jedność z małą ziemią. Czy kiedy na przykład patrzę Ajszuni w oczy mm, i, i czuję, że tak naprawdę jesteśmy jednym. Ona jest mną, ja jestem nią. I, i, i to jest piękne, gdy wsłuchuję się w, w śpiew ptaków, gdy mogę sobie stanąć i po prostu zanurzyć się w tej ciszy jedności, poczuć wiatr na skórze, mm, usłyszeć wiatr, ptaszki, jak w ogóle na, natura, jej dźwięki. I tak naprawdę nie ma, nie ma już tego ja, nie ma tego ty. <laughs> Jest po prostu tylko istnienie, jest tylko miłość.
I właśnie o tym jest prawo jedności. Najważniejsze, najpierwotniejsze prawo wszechświata. Przejdźmy do części pierwszej, czyli mistyka jedności. Prawo jedności mówi, że wszystko jest jednym, że wszystkie istoty, wszystkie światy, wszystkie energie są splecione w jednym oddechu, w jednej świadomości. To, co widzimy jako oddzielne, to tylko iluzja materii. W rzeczywistości jesteśmy falami tego samego oceanu światła. Jesteśmy jedną pieśnią wszechświata. Każda twoja myśl, każda emocja, każdy twój wybór wpływa na całą tkaninę istnienia. W tradycjach duchowych ta prawda powtarza się nieustannie. W buddyzmie wszyscy jesteśmy Buddą. W chrześcijańskim mistycyzmie Chrystus jest we wszystkim. Rdzenne ludy mówią, wszystko co istnieje jest moją rodziną. Jak powiedział Alan Watts, by the way, mój ulubieniec, ty nie jesteś czymś, co pojawiło się we wszechświecie, ty jesteś wszechświatem, który doświadcza samego siebie. Dam ci chwilę, abyś mogła się nad tym zastanowić. Mógł się nad tym zastanowić. Ty nie jesteś czymś, co pojawiło się we wszechświecie. Ty jesteś wszechświatem, który doświadcza samego siebie. Kiedy to naprawdę poczujesz, wiesz, że każda kropla rosy, każdy liść, każde stworzenie to nie coś na zewnątrz, to ty, inny kształt tego samego światła. Oddzielenie to iluzja stworzona przez umysł. Twoje serce wie, że jesteśmy jednym. Zamknij teraz oczy na chwilę. Poczuj rytm swojego oddechu. To ten sam rytm, który pulsuje w drzewach, w rzekach, w gwiazdach. Jesteś częścią wszystkiego, co oddycha, czuje, istnieje. Ale czy to tylko duchowa metafora? Okazuje się, że nawet nauka zaczyna dotykać tej wielkiej prawdy. Fizyka kwantowa odkryła coś, co nazywa się splątaniem kwantowym. Dwie cząsteczki mogą być oddzielone ogromnymi odległościami, a mimo to, gdy jedna się zmienia, druga natychmiast reaguje. Bez czasu, bez przestrzeni. Jesteśmy połączeni na poziomie, którego nasze oczy nie widzą, ale nasze serce czuje. Badania Instytutu HeartMath pokazały, że nasze serca wytwarza pole elektromagnetyczne, które sięga kilka metrów od ciała. Nasze emocje wpływają na pole wokół nas, a pole to łączy się z polami innych ludzi, tworząc wspólną przestrzeń energii.
Rupert Sheldrake, nie wiem, czy to dobrze powiedziałam, mówi o polach morficznych, niewidzialnych polach informacji, które łączą istoty tego samego gatunku. To dlatego ptaki w stadzie skręcają równocześnie. Na pewno widzieliście te, to piękne zjawisko. Mnie to po prostu zawsze zadziwiało i, i zachwycało w ogóle, jaka natura jest inteligentna. W ogóle wszystko jest takie inteligentne, naprawdę mądre, <laughs> mądre. Ach, jak ja, no. <laughs> Nie no, śmieję się, żebyście sobie nie pomyśleli. Ale trzeba mieć dystans do siebie. Trzeba mieć dystans do siebie. No dobra, jedziemy dalej, bo tutaj się znowu za, zapętlam w swój kosmos. Gdzie byłam? Dobra. I też czasami dlatego wiemy, dlatego czasami wiemy, co myśli ktoś, kogo kochamy. No. To wszystko nauka i duchowość prowadzi nas do jednego wniosku. Jesteśmy połączeni. Zawsze byliśmy. Pamiętam ten dzień, ja się już kiedyś nim dzieliłam, kiedy, kiedy właśnie poczułam tą jedność. Mieszkałam w Warszawie, na obrzeżach i stwierdziłam, że sobie pojadę do lasu. No, miałam niedaleko i jakoś to była szósta rano. Wiecie, niedziela, szósta rano, wszyscy jeszcze śpią. I znalazłam sobie taką ścieżkę, oczywiście niedostępną dla ludzi, zakazaną, ale zakazany owoc najlepiej smakuje. I, i pamiętam, wtedy spotkałam watachę dzichu, z dzików. Byłam, w sumie powiem wam szczerze, przerażona. Serce mi waliło jak oszalałe i nie wiedziałam, co robić, czy iść dalej w tamtą stronę, czy po prostu, czy się na mnie rzucą, czy nie. Ale dziczki sobie przeszły, malutkie tam były, takie słodkie, w ogóle było tak fajnie. No i ja znalazłam sobie taką mega miejscówę. Gdzieś tam był stary pień, dookoła były poziomki, gdzieś tam konwalie rosły. I nawet jest ten filmik gdzieś na YouTubie, gdzie ja też wspominałam o medytacji, to chyba nawet też Alan Watts, jego słowa, nie wiem, nie pamiętam, ale ja wtedy pamiętam, po prostu medytowałam, ale medytowałam wsłuchując się w dźwięki dookoła, w naturę, w to, co się dzieje. Tutaj nagle, nie wiem, dzięcioł zaczął stukać w drzewo, tutaj coś przeleciało, tu zabze, zabrzę, zabzycało. I, i wtedy ja naprawdę poczułam, poczułam tą jedność. No i oczywiście jedność też będąc na moich grzybuszkach. No, nie zapomina, nie zapominajmy o tym, że wtedy w sumie czułam największą jedność po zjedzeniu moich psylocybinek, gdzie no odczucia jedności to jest po prostu coś pięknego. Nie żebym namawiała, nie? No pamiętajcie, nie namawiam nikogo, W sumie teraz będzie dość ważny punkt, czyli jak żyć według prawa jedności. Życie według prawa jedności to nie teoria, to codzienna praktyka obecności i świadomego wyboru. To zaproszenie, by spojrzeć na świat nie oczami oddzielenia, ale oczami serca. Bo jeśli naprawdę jesteśmy jednością, wszystko, co czynisz innym, czynisz tak naprawdę sobie. Patrz na innych jak na część siebie. Gdy patrzysz komuś w oczy, nie widzisz obcej osoby. Widzisz inną wersję ciebie, z inną historią, bólem, radością, ale z tym samym światłem w sercu. Nie musisz wszystkiego zrozumieć, wystarczy, że wybierzesz współczucie zamiast osądu. Traktuj ziemię jak własne ciało. Jej rzeki są jak twoje żyły, jej powietrze to twój oddech. Gdy stąpasz po ziemi, dziękuj, bo ona cię nosi. Gdy jesz, pamiętaj, ona cię karmi. Dbaj o nią, jak dbasz o coś, co kochasz najbardziej. Zapraszam do mojego tak przy okazji filmiku, jak dbać o planetę Ziemię. Jedziemy dalej. Kochaj, nawet jeśli świat zapomniał, czym jest miłość. Miłość to nie emocja, to stan bycia. To przestrzeń, w której nic nie trzeba zmieniać, bo wszystko jest już doskonałe w swojej esencji. Miłość uzdrawia, bo przypomina nam, kim jesteśmy pod warstwą lęku. Przebaczaj, bo każda rana, którą leczysz w kimś innym, leczy także ciebie. Nie nosimy w sobie bólu tylko za siebie. Często niesiemy dawne wojny, historie naszych przodków, głosy niespełnionej miłości. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, oznacza wolność. Dla nich i dla ciebie. Każdy twój uśmiech, każdy akt dobroci, każdy moment uważności jest jak nić światła przędzona na nowo w tkaninie wszechświata. Jesteśmy jak tkacze tej samej sieci, sieci energii, intencji, obecności i każdy z nas ma moc, by, u- by uczynić tę sieć piękniejszą, jaśniejszą, bardziej kochającą. I tutaj tak jeszcze szybko wtrącę do mojego podcastu. Mam tutaj pajączka. Nazwałam go Niju. Mm. I chciałam wam powiedzieć właśnie na temat symboliki pająka. On tka, tak? On tworzy swoją sieć, on jest kreatorem. I to był dla mnie taki symbol i jeszcze, wiecie, jak on utkał swoją sieć? Równolegle do lampy, czyli jakby w stronę światła. I pamiętam, jak zawiesił się troszkę na, nad Aishą. Aisha się już na niego gapiła. Mówię, o nie, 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 nie będziesz mi tutaj mojego pajączka zjadała.
No i go gdzieś tam tyrpłam palcem, żeby sobie poszedł. I on po prostu po tej nitce w stronę światła. I, i to było piękne, bo ja poczułam, że to jest właśnie taki symbol dla mnie samej, że ja idę w stronę światła, że my wszyscy idziemy w stronę światła, w stronę miłości, w stronę przypomnienia właśnie tego, kim naprawdę jesteśmy i co tu robimy na tej planecie Ziemi. Ziemia. No i no, to tak, tak chciałam oczywiście wtrącić, jak to ja, żeby nie było zbyt poukładanie. <laughs> I słuchajcie, kochani, że życie według prawa jedności to codzienne pytanie, czy to, co myślę, mówię lub robię, buduje połączenie czy oddzielenie. Gdy wybierasz miłość, wybierasz jedność. A kiedy wybierasz jedność, wszystko staje się możliwe. No dobrze, kochani, a teraz na zakończenie mała afirmacja jedności. Zatrzymaj się. Połóż dłoń na sercu. Poczuj, że nie jesteś sama, nie jesteś sam. Nigdy nie byłaś, nigdy nie byłeś. Powtórz za mną trzy afirmacje. Jestem częścią wszechświata i jestem bezpieczna, bezpieczny. Z miłością łączę się ze wszystkim, co istnieje. Wszystko, czego szukam, już jest we mnie. Weź głęboki wdech. Poczuj, jak twoje serce bije w rytmie całego wszechświata. Mam, kochani, nadzieję, że wam się podobała ta nowa odsłona kosmosu w Rozwiń Skrzydła. Pewno będę tworzyć więcej takich podcastów i to będzie cała seria na temat prawa wszechświata. Dzisiaj prawo jedności, a kolejne prawo, również istotne, prawo wibracji. Więc bardzo dziękuję Ci, że jesteś, że razem możemy tworzyć tą sieć światła na tej ziemi, że razem możemy tworzyć coś pięknego dla tego świata. Cieszę się ogromnie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kosmos, poszerujesz. No i najważniejsze, będziesz się stosować do prawa jedności.
Bo wszyscy jesteśmy jednym. I super będzie, jak podzielisz się w komentarzu, co poczułeś, poczułaś, czy w jakiś sposób dotknęło cię to prawo, co myślisz w ogóle na temat prawa jedności, czy z tobą rezonuje, czy odczuwasz jedność w swoim życiu. Także kochani, ściskam was mocno. Cieszę się, że mogę dla was tworzyć i dla siebie samej. Pa! Namaste!